Witam, mamy czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Byczki dwa dni temu odsadzone. Już ładnie sobie jedzą. Odsadzanie dosyć sprawnie poszło. Mamy tutaj chyba siedemnaście byczków.
Dwadzieścia sześć zero zero trzysta dziewięćdziesiąt. Głowę wyciągnij.
Puszczać.
Puszczaj.
dwanaście osiemdziesiąt pięć. dwanaście osiemdziesiąt pięć. czterysta kilo. Trzy kolczy.
Nie widzę.
Dostał już, nie?
Dwanaście osiemdziesiąt trzy trzysta sześćdziesiąt siedem kilo.
Dobra, pogląd. Byczki urodzone od dziewiątego lutego do trzynastego marca. Waga była od trzystu dwudziestu do czterystu kilogramów. Trafił się jeden, który urodzony był w maju. Miał wagę trzysta pięćdziesiąt kilo. To była końcówka maja, urodzony. Czyli w sześć miesięcy to zrobił. Część z tych byczków jest już zarezerwowana. Osoby, które oglądają, to pewnie wiedzą, że tu ich byczki są. W przyszłym tygodniu zaczynamy wywozy. Jeśli ktoś by był z okolic Leszna lub z Zgorzelca, w tamtym kierunku jedziemy. Jednego jeszcze możemy dopakować. Na razie mają dosyć mokro, bo często tutaj pada u nas przez ostatnie dwa dni. Tam mają wejście pod wiatę, żeby sobie mogły leżeć. Ta sztuka na przykład ważyła czterysta kilogramów. Fajny, długi. Coś widzę tutaj przy rogu się uszkodził. Większość jest po Edku, właśnie po tym byku. Chodź, Edziu. Edziu. Edek bardzo spokojny, ale oczywiście musimy ostrożni być, jak to z bykami.
Mamy tutaj jeszcze chyba też cztery jałówki, które będziemy jutro odłączać. Znaczy pojutrze, w poniedziałek. Też już zostają. Dwie w domu i dwie chyba są do sprzedania. Byczki też pójdą na chwilę na łańcuch przed transportem, to żeby mniejsze problemy w czasie transportu były. No bo jednak uwiązane koniowozem wozimy, także muszą się trochę obszarpać. Wszystkie byczki posiadają żółte karty. No i robię do tego badania D N A dodatkowo. Bydlełko spokojne. Nie są niepłochliwe. No, wstawaj. No. Jak już odłączę te, które są zarezerwowane, ten na przykład jest zarezerwowany, ten jest zarezerwowany. Po odłączeniu ich już, jak stąd zabiorę, zrobię jeszcze jeden film z tymi wolnymi sztukami i będę je opisywał. Waga, kiedy urodzone i ogólnie ich wygląd. Także jakby ktoś chciał coś wybrać sobie, to będzie możliwość, będzie podany numer. Także po filmie też będzie można sobie wybrać. Co tam, Edziu? Dzieciaki do ciebie wróciły. No a w przyszłym roku będziemy mieli po tym Francuzie jeszcze potomstwo. Bardzo wysoki byk.
Tak jak rozmawiałem z panem Gilem z Lanaut, skąd kupuję z Francji byki, no to ten byk jest typowo na szkielet, bardzo wysoki, długi. No a Edek jest typem byka, no, który robi umięśnienie. I to już widać po cielakach też. Po Rafim, po Francuzie chyba są dwa byczki najmłodsze z czerwca. One jeszcze nie są odsadzone. Też bardzo spokojny byk. Ma około, nie wiem, metr sześćdziesiąt tutaj, metr pięćdziesiąt. Któregoś dnia go zmierzę. Tutaj właśnie mają takie wejście pod wiatę. Od wczoraj już żywimy T M R-em. Kiszonka z kukurydzy, siano kiszonka i siano. Dodatek paszy treściwej. No już fajnie sobie pobierają. Chodź, Bysiu. Chodź. Tutaj mamy Edka z boku jeszcze. To właśnie po nim większość jest. Jego ojciec też był sprowadzony z Lanaut. Także jeśli ktoś jest zainteresowany bykiem z pełną dokumentacją, no to zapraszamy do zakupu. Pozdrawiam, zapraszam na kolejny film, kiedy będę prezentował sztuki, które nie są zarezerwowane. Pozdrawiam.